Cześć! Ja jestem Klockowy Kacper, a to kolejny odcinek na tym kanale. W dzisiejszym odcinku mamy moje zakupki, czy też łupy, wymiany ze spotkania Legotuberów w Krakowie, które odbyło się wczoraj, czyli 14 sierpnia w Krakowie. Było nas tam sporo osób, przeprowadzaliśmy wymiany, czy też zakupywaliśmy od siebie rzeczy. Do tego jeszcze kupowaliśmy klocki w innych sklepach. Ja w opisie podlinkuję Wam kanały wszystkich osób, które były na tym spotkaniu. Pamiętajcie, żeby do nich wpaść po oglądnięciu tego odcinka. A teraz zacznijmy sobie może od samych figurek, jakie zdobyłem. Pierwszą z nich jest taki oto Kaleka z serii, on jest bodajże 15. Tak prezentuje się ta minifigurka i za nią się wymieniłem z Abakusem Bricks, a podstawkę kupiłem od Klockopedii za złotówkę, żeby mieć od razu komplet. Bardzo ładna minifigurka i na pewno gdzieś się przyda na jakiejś makiecie, czy też po prostu postawić ją sobie do gablotki. Następnie mamy kolejne figurki, tym razem trzy. A to takie z Hero Factory, mini figurki w takiej skali, bardzo bym powiedział, właśnie takiej mini figurkowej, a nie takiej dużej, jak są te oryginały tych figurek, można by to tak nazwać. Mamy zieloną figurkę taką, bardzo mi się one podobają, a zaraz Wam powiem, dlaczego wybrałem akurat takie trzy. Tutaj mamy białą, wiem, że to jest akurat Stormer, pozostałych dwóch nazw nie pamiętam, ale pewnie gdzieś Wam się wyświetliły, i taką srebrną. Przepiękne są te minifigurki, a wybrałem je dlatego, że po prostu ja mam trzy ich odpowiedniki, tylko większe. Tutaj Wam mogę pokazać, bo akurat przy biurku mam Stormera i właśnie takie trzy te większe figurki posiadam w swojej kolekcji, więc pomyślałem, że fajnie byłoby mieć mniejsze. Następnymi rzeczami, jakie zdobyłem, to są na pewno karty Lego Batman. Zobaczcie, jaki stosik powtórek już mam, a to dlatego, że od Klocki Świat dostałem sporo kart, z Klockopedią się wymieniałem, z Abakusem również. Dodatkowo od Klocki Świat kupiłem 5 saszetek z Batmana. Od kogoś jeszcze nie pamiętam od kogo dostałem jedną saszetkę, bodajże od Wojtka Ninja. Dodatkowo kupiłem sobie jeszcze po spotkaniu multipack, który sobie od razu otworzyłem i zobaczcie, ile mam teraz powtóreczek. A więc jeżeli ktoś by chciał się wymienić na karty Lego Batman, to ja podam swój e-mail w opisie i może tam napisać, jakich kart mu brakuje, a jakie ma powtóreczki. Także karty też spoko sprawa, troszkę ich zdobyłem. Następną rzeczą są naklejki.
Nie spodziewałem się, że kupię te naklejki, ale Klocki Świat ich w sumie nie potrzebował i zapłaciłem mu za nie 4 zł. 4 zł za taką wielką kupkę naklejek. Myślę, że jest to całkiem spoko sprawa. A skoro mój kolega ich nie potrzebował, no to przygarnąłem je z chęcią i sobie je powklejam. Może potem Wam zrobię jakiś odcinek, ile naklejek posiadam w swoim albumie. Następnymi rzeczami są już klocuszki na sztuki. Tutaj mam taki woreczek klocuszków, za które wymieniłem się z Klockomirem za dwie figurki jakieś tam z Ninjago bodajże, Jaya i Zane'a z sezonu pilotażowego. Może Wam wysypię tutaj te klocuszki, żeby było łatwiej widać. I mamy tutaj dużo elementów, jak możecie zobaczyć, takich limonkowych. A to do projektu, jaki szykuję. Tutaj zbudowałem sobie taką broń, którą potrzebuję do skompletowania zestawu. Wziąłem sobie jakiś mieczyk, taką rękawicę, hełm klona, którego mi brakuje, jakieś pręciki, zaokrąglone elementy, płytki 2 na 1. Jest tego tu naprawdę sporo i te elemenciki na pewno mi się przydadzą. Je sobie damy na razie tutaj. Ich nie daję na elementowe szaleństwo, ponieważ uznałem, że chciałbym, żeby ten odcinek miał taki osobny, był to po prostu zbiorowy haul z tego spotkania. Dalej mamy klocuszki z Historylandu. I je też Wam tutaj uznałem, że pokażę. Zobaczcie, tyle elementów tutaj jest. Jest tego naprawdę sporo. Jeszcze jeden elemencik został. Chyba powinien się już wysypać. I tak, zobaczcie, ile tu jest dobroci. Tyle elementów. I znowu są tu takie limonkowe elementy, pomarańczowe, jakieś piaskowe płytki, ciemnopiaskowe płytki, jakieś skosiki, pełno jakichś uchwytów i zawiasów, takie zaokrąglone briki. Sporo też jest jakichś grilli, płytek. Jest tu tego masa, naprawdę masa, sporo elementów. Postaram Wam się to teraz jakoś lepiej pokazać. Kto chce, no to niech sobie zatrzyma teraz filmik i dokładnie popatrzy, co ja tutaj wziąłem. Mam też jakieś czerwone płytki, bo mi są potrzebne do jednego projektu. No i skosiki, no tak jak mówię, są tu głównie elementy, to Wam zdradzę, do mechów oraz do budowy makiet ze Star Wars. Teraz już może przejdźmy do takich pakowanych zestawów. A więc jeszcze przed spotkaniem, jak sobie wszystko uzgadnialiśmy, kilka właśnie moich kolegów poszło do Tesco, ponieważ tam są dobre wyprzedaże, a właściwie to już były dobre wyprzedaże klocków i zakupiło dla mnie kilka rzeczy i ja po prostu na spotkaniu oddałem im za to pieniążki i dzięki temu mogłem wejść w posiadanie dosyć ciekawych secików czy też polibagów. Ale najpierw rzecz nie z Tesco, bo mamy tutaj taki polibag z magazynu Lego Bionicle z takim oto orłem, sokołem, nie wiem jak to nazwać.
Jego zakupiłem od Klockopedii za 5 zł, ponieważ on ma taki sklep w swoim mieście, gdzie może kupować sobie takie dodatki z magazynów po 5 zł. Za 5 zł myślę bardzo fajny dodatek, nawet na same elementy, bo przecież mamy tu takie świetne złote skrzydła. Dalej, kolejna rzecz, którą zakupiłem od Klockopedii, też go poprosiłem, żeby mi to w Tesco kupił i taki polibag był za 5 zł. Czy to nie jest dobra opcja? No moim zdaniem tak. Mamy sporo elementów, figurkę Lego Friends, także na pewno gdzieś to się przyda. Nie wiem jeszcze, czy to będę recenzował, czy po prostu sobie tego nie rozłożę od razu na elemenciki. I ostatni polibag to już jest dosyć sporego gabarytu, 30408 Lego Friends. Takie oto kwiaty. Bardzo mi się one podobają i kupił mi je kolega JeyKay za 10 zł w Tesco. Oczywiście też mu za nie oddałem pieniążki. Te kwiaty mają chyba nawet 90 elementów, także dyszka za 90 elementów. Dosyć spoko interes moim zdaniem. Ich recenzja raczej na pewno się pojawi na kanale. To sobie weźmy trochę na dół, bo teraz przyszedł czas na większy gabarytowo zestaw. I jest to, moi drodzy widzowie, tak. Mój pierwszy zestaw z Jurassic World, czyli 75926. Zestawik bardzo fajny, a jego zakupił mi również mój kolega Klockopedia w Tesco za 50 zł. Także za 50 zł taka dosyć ładna terenówka oraz mój pierwszy dinozaur Pteranodon będzie na pewno spoko opcją. Chociaż mam tego dinozaura z Lego Przygody, ale on nie jest taki do końca, jakiego bym chciał. Więc wreszcie mam takiego, można by powiedzieć, prawdziwego dinozaura właśnie z Jurassic World. Dodatkowo dwie minifigurki, Owen Grady oraz kierowca tej terenówki. Zestawik wygląda całkiem nieźle, a cena jego katalogowa to jest aż 120 zł bez grosza, także za 5 dyszek myślę, że to był bardzo dobry interes, w szczególności, że wreszcie będę miał swojego pierwszego dinusia. A więc tak wyglądały moje zakupki właśnie z tego spotkania. Przejdźmy sobie teraz do jakiegoś małego podsumowanka. A więc podsumowując, tak wygląda wszystko, co zdobyłem na tym spotkaniu. Czy też kupiłem, czy też się wymieniłem. I myślę, że te wymiany to była największa atrakcja naszego spotkania, oprócz tego, że mogliśmy się znowu w bardzo miłym gronie spotkać, pogadać sobie o klockach Lego i o innych sprawach związanych właśnie z tą zabawką, czy też z przedmiotem kolekcjonerskim. Jestem z tego bardzo zadowolony. Spotkanie wyszło moim zdaniem genialnie.
Każdy mógł być do tej godziny, do której był. Ja akurat byłem aż do 21. Jestem bardzo zadowolony z tego całego spotkania i myślę, że musimy to kiedyś powtórzyć, bo takie spotkanie jest świetną rzeczą. Może tym razem nagram jakiegoś vloga stamtąd, zobaczymy, ale na pewno na kanale Klockomira zobaczycie vloga z tego spotkania, więc wpadajcie na jego kanał, będziecie mieli link w opisie. Wracając do zakupów. Mam tutaj sporo elementów, jakieś polibagi, zestaw oraz figurki, do tego naklejki oraz karty na wymianę, które teraz mam, są świetnymi rzeczami, które tam zdobyłem. Myślę, że każda osoba ze spotkania wyszła z korzyściami. To ktoś zdobył jakąś minifigurkę, którą chciał, to ktoś zdobył jakiś element, to ktoś zdobył jakiś polibag, czy nawet cały zestaw. Każdy mógł się wymieniać czym chciał, kupować co chciał. Także takie spotkanie moim zdaniem jest świetną opcją i ja teraz z tego miejsca dziękuję wszystkim, którzy się tam pojawili i mam nadzieję, że jeszcze kiedyś powtórzymy spotkanie w tym gronie, ponieważ ja bawiłem się świetnie. A jeżeli odcinek Wam się podobał, możecie zostawić łapkę w górę. Nowych widzów zachęcam do subskrypcji kanału, a w tym odcinku to by było już na tyle. Do zobaczenia w kolejnym. Cześć!